Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, a dzisiaj mam dla was najlepsze klocki na świecie, Dromader Farma. Oczywiście tytuł to w końcu żart, bo klocki pozostawiają wiele do życzenia. Tak prezentuje się opakowanie, klocki zostały zakupione w Kauflandzie, kosztują dosłownie parę, parę złotych. Poziom trudności to dwie gwiazdki, chyba to jest właśnie skala poziomu trudności. Mamy tutaj po węgiersku, czesku, słowacku, ale polskiego tutaj akurat nie mamy dostępnego języka. Na drugiej stronie dalsze specyfikacje, które są dosłownie takie same jak na pierwszej stronie opakowania i w sumie, i w sumie to tyle, bo tutaj za wiele nie ma do opowiadania, jeśli chodzi o samo pudełko. Z okazji zakończenia roku szkolnego, yy, czyli jutro, dziewiętnastego czerwca, zapraszam Was na live'a. Jeszcze nie wiem, o której godzinie się odbędzie, ale najprawdopodobniej o godzinie szesnastej na moim kanale jutro odbędzie się live z okazji wakacji. Więc już z góry Was zapraszam, a teraz przejdźmy do zestawu, który otrzymujemy prawie gotowy. Wszystko jest ze sobą poskładane, jedynie do koników trzeba doczepić główki, do minifigurek włoski. Figurki w ogóle otrzymujemy już też złożone. Praktycznie wszystko jest złożone. Tytuł tego filmiku jest oczywiście podany w celach humorystycznych, aczkolwiek nie do końca, bo na przykład w LEGO no nigdy nie otrzymamy aż tylu koników, co właśnie w zestawie od Dromadera, na dodatek jednym z najmniejszych zestawów Dromadera. Otrzymujemy trzy koniki i jednego źrebaka, więc tutaj jest już duży, duży plus dla Dromadera, aczkolwiek te koniki są wykonane tak, tak sobie, te siodełka bardzo łatwo odpadają. Główki, główki tych koników to też jakaś porażka. Widać jakiś plastik tutaj, który ledwo się trzyma. No, w sumie koniki takie sobie, ale oni bardziej idą na ilość niż na jakość. Oprócz koników w zestawie mamy płotki. Płotki już też są od razu gotowe, nic tutaj nie trzeba tworzyć i główkować nad nimi. Jest również wózek. Wózek, który przypomina mi bardziej wózek sklepowy, ale w środku są ciekawe groszki o kolorze zielonym i to jest, słuchajcie, plus, bo LEGO też nigdy nie daje nam aż tylu, tylu możliwości pod względem klocków, jednakowych klocków, zwłaszcza jeszcze o tym samym zabarwieniu. Trzeba byłoby się dobrze przyglądnąć, żeby zobaczyć, że to nie są klocki LEGO, więc można je wykorzystać w jakichś różnych budowlach. Figurkami zajmiemy się dosłownie za chwilę, one nawet nie chcą stać w sumie. Przejdźmy do korytka. Korytko, tutaj zbytnio też nie trzeba się napracować, jest złożone z trzech elementów. Tutaj takie nóżki, żeby jakoś stało, choć bez nóżek też by dało sobie spokojnie radę. I drugie korytko.
do którego możemy właśnie wrzucić tą trawę, która znajduje się w wózku. Podejrzewam, że jest to trawa albo jakiś rodzaj paszy, mniejsza z tym. Jest również koszyk, koszyk, w którym znajduje się sześć marchewek. Jest to w sumie dużo, bo w Lego sześć marchewek w jednym zestawie, na dodatek takim małym, bardzo rzadko spotykany widok. Figurki są okropne, pozostawiają zdecydowanie wiele do życzenia, no ale w sumie czego się spodziewać po zestawie za parę złotych kupionym dodatkowo w Kauflandzie. No nie ma szału, naprawdę nie ma szału. Włoski, kapelusz możemy sobie odczepiać. Figurki mają dosłownie jeden nadruk na twarzy i ten nadruk też jest niestety no, fatalnym nadrukiem. Ciałko możemy odczepić od nóżek. I tak nóżki wyglądają same, pozostawione bez torsika, czy tam bez tego ciałka. To by było na tyle z tej cudownej farmy. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Możecie zostawić łapeczkę w górę oraz strzelić suba na moim kanale. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, co myślicie o tym niezwykłym produkcie, o tych czterech konikach, dwóch świetnych, wykwintnych minifigurkach. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się. Cześć!